Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Bardzo się cieszę, że otrzymałam od Boga ten kolejny dzień życia, bo przecież każdy dzień jest dla nas szansą na uczynienie jakiegoś dobra, na doskonalenie się w miłości, na to, żebyśmy coraz bardziej poznawali Boga, żebyśmy wchodzili w coraz głębszą relację z Nim. Nowy dzień to jest szansa, to jest wielki dar. Bądźmy wdzięczni za to, co mamy i stańmy z taką ufnością przed Bogiem, powierzając Mu ten dzień, to nasze rozważanie. Kochani, na początku chciałabym sprostować pewną rzecz. Wczoraj zacytowałam fragment Pisma Świętego, który brzmiał mniej więcej tak. Diabeł jest jak lew ryczący, który krąży wokół, szukając kogo by pożreć. I powiedziałam, że to jest fragment ze świętego Pawła. Pomyliłam się. To jest pierwszy list świętego Piotra Apostoła. Przepraszam za tą pomyłkę, ale przecież jest tak, że błądzenie jest rzeczą ludzką, jak mówi łacińskie przysłowie errare humanum est. Więc pomyłka jest czymś normalnym, czymś, co może się zdarzyć każdemu człowiekowi. Moi drodzy, musiałam się przenieść, bo słoneczko zbyt mocno tam operowało i moja twarz zrobiła się nagle taka złota, jakaś taka zupełnie niewidoczna, więc no lepiej będzie w tym miejscu. Prawdą jest to, że błądzimy, że możemy się pomylić. Prawdą jest też to, że czasem musimy zmienić nasze plany, że czasem musimy właśnie zmienić miejsce na przykład nagrania, że są jakieś okoliczności, które sprawiają, że trzeba coś zmienić. Przyjęcie prawdy jest czymś takim kluczowym w naszym życiu, czymś zasadniczym, czymś, co decyduje o jakości naszego życia, o tym, w jaką stronę my idziemy, o tym, czy my się rozwijamy, czy my żyjemy pełnią. Bo można zaprzeczyć prawdzie, można jej unikać, ale do czego to ma nas doprowadzić? Do życia jakąś ułudą, do życia niepełnego. Zaprzeczanie na nic się nie przyda. Chrystus mówi dzisiaj w Ewangelii do Żydów, którzy Mu uwierzyli. To jest fragment ze świętego Jana. Jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
Moi drodzy, Chrystus pokazuje coś bardzo ważnego, pokazuje łączność między prawdą a wolnością. Człowiek, który żyje w prawdzie, jest według Chrystusa człowiekiem wolnym. Czyli prawda nas uwalnia, prawda rozwala jakiś mur, którym się otoczyliśmy, który oddzielał nas od y, wolności, który nas trzymał w jakimś świecie iluzji. Prawda nas uwalnia. I każda prawda, moi drodzy, taka prawda o tym właśnie, że jestem omylna, o tym, że umrę, o tym, że każdy człowiek się starzeje, o tym, że z upływem czasu tracimy siły, o tym, że może coś się potoczyć niezgodnie z moim planem. Prawda o życiu po prostu uwalnia nas, bo my nie żyjemy jakimiś mrzonkami. My po prostu przyjmujemy życie takim, jakim ono jest i to nam daje siłę, to nam pozwala się też wobec tego życia tak właściwie ustawić, tak? Bo jeżeli ja wiem, że na przykład w małżeństwie będą problemy, będą konflikty, to ja się nie wycofuję, kiedy te konflikty się pojawią, tylko ja po prostu próbuję je rozwiązać. Jeżeli ja natomiast będę miała w sobie takie niewłaściwe spojrzenie na małżeństwo, nieprawdziwe i będę myślała, że ono ma być sielanką, że mój mąż ma zawsze postępować tak, jak ja bym chciała, że ma spełniać moje oczekiwania zawsze, to ja się bardzo szybko rozczaruję. Czyli prawda uwalnia nas z pęt, które my sobie nakładamy, które powodują, że my czujemy się w życiu nieszczęśliwi, jacyś niespełnieni. Prawda jest nam potrzebna i Chrystus przynosi nam tę prawdę. Nauka Chrystusa, czyny Chrystusa, one przynoszą nam prawdę i ta prawda nas wyzwala. Jest po to, abyśmy byli wolni. A jaka jest ta nauka Chrystusa? Moi drodzy, przede wszystkim Chrystus przyszedł nam pokazać, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga, że w Bogu jest nasze życie, że Bóg jest naszym Ojcem, że Bóg pragnie naszego dobra, że Bóg przychodzi zawsze z uzdrowieniem do człowieka, że Bóg chce nam dać życie wieczne, że chce, abyśmy mieli w Nim życie, które się nigdy nie kończy, które jest teraz i które będzie trwało zawsze. Nauka Chrystusa to jest przede wszystkim nauka o Bożej miłości, o Bożym miłosierdziu, o tym, że możemy przyjść do Boga z każdym naszym grzechem, że możemy Mu oddać każdą naszą ciemność, każdą naszą słabość i w Nim jest nasze uzdrowienie. Chrystus poprzez swoją śmierć na krzyżu, poprzez swoje zmartwychwstanie uwolnił nas od każdej ciemności.
Żydzi buntują się przeciwko temu, co mówi im Jezus. Oni mówią w taki sposób: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże ty możesz mówić, wolni będziecie? A Jezus im mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Czyli w Chrystusie my się stajemy synami i córkami Bożymi. A syn, córka nie jest niewolnikiem, jest wolny, jest wolną osobą. Czyż to nie jest piękne, moi drodzy, być wolnym człowiekiem? Mieć taką świadomość, że moje życie jest zanurzone w Bogu, że Bóg jest moim Ojcem, który pragnie mojego dobra, że ciągle trzyma mnie w swoich dłoniach i ja jestem w tych dłoniach bezpieczna, jestem zabezpieczona po wieki, czyli nie może mnie dosięgnąć żadne zło w tych Jego dłoniach. I ta świadomość daje taką właśnie wolność życia, takie coś, że ja mogę zmierzyć się z tym życiem takim, jakie ono jest, a więc życiem, które nie jest kolorowe, w którym są konflikty, w którym są choroby, w którym jest zmaganie z różnymi problemami, w którym jest samotność, w którym jest niezrozumienie, w którym jest ból, płacz, cierpienie. Ja mogę się z tym zmierzyć, mogę przejść przez to życie w taki zwycięski sposób, jeżeli mam tą świadomość, że jestem zanurzona w Bogu. I to przyjmowanie życia takiego, jakim ono jest, przyjmowanie tych różnych sytuacji, które się zdarzają w życiu, w takim duchu pokory, w takim duchu, że Boże, Ty wiesz, co się ze mną dzieje, Ty wiesz, co przeżywam, Ty masz mnie w swoich dłoniach, Ty masz mnie w swoich dłoniach, ja wierzę w to. Przyjmowanie tego wszystkiego w takim duchu sprawia, że to nas nie niszczy. Ale się rozkrzyczały te gęsi. Niesamowite są. Moi drodzy, kiedy przyjechałam do Holandii, to bardzo spodobało mi się to, że lekarze potrafią powiedzieć, że czegoś nie wiedzą. Kiedy byłam na przykład z synem u lekarza pierwszego kontaktu, to w pewnym momencie on stwierdził, wydaje mi się, że to jest to i to, ale nie jestem pewien.
Muszę wykonać telefon do mojego kolegi, który jest lepszym specjalistą w tej dziedzinie i przy mnie wykonał telefon. Przedstawił temu drugiemu lekarzowi, o co chodzi i później dopiero udzielił mi takiej pełniejszej informacji. I to nie był jednorazowy taki incydent. To się zdarza tutaj często, że lekarz, kiedy nie wie, to po prostu gdzieś szuka albo mówi, że nie wiem, że muszę się udać do jakiegoś innego specjalisty. Bardzo mi się to podoba, bo to jest taka pokora, że ja nie muszę wszystkiego wiedzieć. I ja nie będę udawać takiego nieomylnego czy nieomylnej, tylko po prostu zapytam kogoś innego, kto może lepiej wie. To jest właśnie to, co robi prawda. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie wiem wszystkiego, więc szukam pomocy u innych ludzi. Zdaję sobie sprawę z tego, że sama sobie w życiu nie poradzę, więc chcę mieć wokół siebie ludzi, którzy będą mnie też w jakiś sposób wspierać. Ja będę wspierać ich, a oni będą wspierać mnie. To jest właśnie coś, co daje nam przyjęcie prawdy, bo prawdę trzeba przyjąć, żeby to tak działało, tak? Bo można tą prawdę odrzucić, można się sprzeciwić prawdzie, można zatkać sobie uszy, by nie usłyszeć prawdy na swój temat. Można iść w zaprzeczenie, można uważać, że się sobie ze wszystkim samemu poradzi i trwać w takiej zatwardziałości nawet do końca swojego życia. Nie bójmy się prawdy. Dzisiaj usłyszałam coś takiego fajnego w jednym z komentarzy do Pisma Świętego. Poznacie prawdę, a prawda was zaboli. Że prawda na początku boli. Jest czymś takim trochę niewygodnym dla nas, bo nas, bo nas trochę tak ogałaca. Sprawia, że my się już nie czujemy tacy mocni, tacy silni. Ale później, kiedy ją przyjmiemy, kiedy ją zaakceptujemy, to ona nas dopiero wtedy wyzwala. Ale najpierw może nas zaboleć. Ale nie trzeba się prawdy bać, bo tak jak Chrystus mówi, prawda wyzwala. Tylko wiecie, to nie jest taka prawda podana tak bez miłości, nie? Ja teraz ci wyjawię prawdę na twój temat, ty jesteś taki, owaki, ty masz z tym problem. Nie, wszystko musi być zanurzone w miłości. Bóg jak nam pozwala poznać prawdę o sobie, to zawsze czyni to w taki sposób delikatny, taktowny i zawsze nas wspiera w przyjęciu tej prawdy, a nie rzuca prawdę i zostawia. Radź sobie teraz sam, jak sobie z tym poradzisz, z tym grzechem, z tą ciemnością, to dopiero wróć. Nie, Bóg pozwala nam odkrywać prawdę stopniowo, na miarę naszych możliwości i zawsze nas wspiera w tym, abyśmy tą prawdę przyjęli. Piękny mamy dzisiaj przykład wolności w pierwszym czytaniu.
Opowiada ono o trzech młodzieńcach, którzy nazywali się Szadrak, Meszak i Abednego. To nie byli, to nie były ich prawdziwe imiona. To byli młodzieńcy, którzy zostali uprowadzeni z Jerozolimy po jej zdobyciu przez króla Nabuchodonozora. I oni mieszkali w Babilonie. Zajmowali tam dość wysokie stanowiska, bo byli to młodzieńcy szlachetnie urodzeni. Poza tym jednym z ich towarzyszy był Daniel, o którym nie wspomina dzisiaj Słowo Boże, ale on tłumaczył sny i dzięki temu, że on właśnie no, przyczynił się do wyjaśnienia pewnych snów, to król Nabuchodonozor tych młodzieńców obsypał zaszczytami, można powiedzieć. Ale w pewnym momencie ten król uczynił posąg i nakazał, aby każdy oddawał cześć temu posągowi, a kto nie będzie chciał oddawać mu czci, ma być wrzucony do rozpalonego pieca. No i jak łatwo się domyślić, ci młodzieńcy nie oddali czci temu posągowi. Wieść doszła do króla i król prowadził z nimi rozmowę. I posłuchajcie teraz tej rozmowy. To jest fragment z księgi proroka Daniela. Czy jest prawdą, Szadraku, Meszaku i Abednego, że nie czcicie mojego Boga, ani nie oddajecie pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłem? Czy teraz jesteście gotowi, w chwili, gdy usłyszycie dźwięk rogu, fletu, lutni, harfy, psalterium, dud i wszelkiego rodzaju instrumentów muzycznych, upaść na twarz i oddać pokłon posągowi, który uczyniłem? Jeżeli nie oddacie pokłonu, zostaniecie natychmiast wrzuceni do rozpalonego pieca. Który zaś Bóg mógłby was wyrwać z moich rąk? Szadrak, Meszak i Abednego odpowiedzieli, zwracając się do króla Nabuchodonozora. Nie musimy tobie, królu, odpowiadać w tej sprawie. Jeżeli nasz Bóg, któremu służymy, zechce nas wybawić z rozpalonego pieca, może nas wyratować z twej ręki, królu. Jeśli zaś nie, wiedz, królu, że nie będziemy czcić twego Boga, ani oddawać pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłeś. Zobaczcie, jaka wolność jest w tych młodzieńcach. Zobaczcie, jaka wolność. Oni mówią, że jeżeli Bóg zechce, to nas wybawi. My wierzymy w to, że Bóg może to zrobić. Może to zrobić, ale jeżeli tego Bóg nie zrobi, bo Bóg może zrobić to, co się Jemu podoba, to, co On uważa za stosowne, to i tak nie oddamy czci temu posągowi. Zobaczcie, jaka to jest wolność. Ufam Bogu tak maksymalnie, że całe życie zawierzam w Jego ręce. I ja wiem, że to życie należy do Boga i niech Bóg rozporządza tym życiem tak, jak On chce. I wiem, że będzie dobrze. Wierzę, że będzie dobrze, że to, co On zrobi z tym moim życiem, jest najlepsze. To jest wolność.
To jest wolność, nie trzymanie swojego życia, takiego nie oddam, nie oddam, nie stracę tego mojego życia, tak? Nie zrobię tego, bo to jest dla mnie jakaś ujma, bo to jest dla mnie zbyt obciążające. Nie, to życie jest w rękach Boga. On tym życiem rozporządza i On najlepiej wie, co z tym życiem zrobić, jak użyć tego życia, żeby ono się przysłużyło też innym ludziom, żeby było też przeżyte w taki sposób, żebym ja mogła osiągnąć niebo. Piękna jest ta postawa. No, ja bym tak chciała, wiecie, żeby tak się oddać Bogu, żeby właśnie nie bać się niczego, ani choroby, ani jakiejś wojny, ani jakiejś przeciwności. Po prostu wiedzieć, że co będzie, to będzie dobrze. Piękne to jest. Nabuchodonozor kazał rozpalić piec siedmiokrotnie bardziej niż potrzeba było. Także jak wrzucali tych młodzieńców do pieca, to ci, którzy wrzucali, to też zginęli. Później kazał podkładać do tego pieca i ogień buchał na wysokość czterdziestu dziewięciu łokci. Także ludzie, którzy byli tam wokół, też poginęli. A ci młodzieńcy przechadzali się w tym piecu pośród ognia. Pan Bóg zesłał tam taki ożywczy wiatr, odsunął ten ogień od nich. I Nabuchodonozor nie mógł uwierzyć własnym oczom i powiedział do swoich doradców: czyż nie wrzuciliśmy trzech związanych mężów do ognia? Oni zaś odpowiedzieli królowi: oczywiście, królu. On zaś w odpowiedzi rzekł: lecz widzę czterech mężów rozwiązanych, przechadzających się pośród ognia i nie dzieje się im nic złego. Czwarty wyglądem przypomina anioła Bożego. Moi drodzy, zobaczcie, Bóg przyniósł im ratunek, posłał swojego anioła. Bóg zawsze przychodzi człowiekowi z pomocą i z ratunkiem, ale z taką pomocą, z takim ratunkiem, którego ten człowiek naprawdę potrzebuje. Możemy być pewni, że to jest najlepsze z rozwiązań, że to, co przynosi nam Bóg, to, co daje nam Bóg, to jest coś najlepszego, coś najmądrzejszego, coś, co zawsze uwzględnia perspektywę doczesną i wieczną. Moi drodzy, to zachowanie tych trzech młodzieńców, ta ich wolność spowodowała, że Nabuchodonozor powiedział na koniec coś takiego: niech będzie błogosławiony Bóg Szadraka, Meszaka i Abednego, który posłał swego anioła, by uratować swoje sługi. W nim pokładali ufność i przekroczyli nakaz królewski, oddając swe ciała, aby nie oddawać czci ani pokłonu innemu Bogu poza nim. Moi drodzy, i później Nabuchodonozor uwolnił tych młodzieńców, obsypał ich zaszczytami i nakazał ukaranie kogokolwiek, kto nie uszanowałby imienia Boga Izraela.
Tak się zakończyła ta cała sytuacja. Tak została nagrodzona ta wierność Bogu. Ale wiernym Bogu może być tylko człowiek wolny, bo człowiek zniewolony jest uwikłany, jest przytrzymywany przez pewne sprawy, przez pewne zależności, nie chce pewnych rzeczy puścić, boi się pewne rzeczy zostawić. Człowiek zniewolony nie ma w sobie siły, aby wtedy, kiedy Bóg wzywa go do czegoś, rzucić to, co miał do tej pory i pójść za tym głosem Bożym. Nie, bo trzymają go te pewne zależności, pewne sprawy. Trzyma go oczywiście też grzech, który nie chce puścić, bo diabeł nie chce puścić człowieka, który żyje w grzechu. Diabeł jest tym, który zniewala, tak? Diabeł jest tym, który zniewala, który chce trzymać, a Bóg jest tym, który przynosi wolność. Moi drodzy, to dzisiejsze słowo rozpala moje serce takim wielkim pragnieniem, właśnie takiej wolności, bo wydaje mi się, że jestem wolna, ale to nie jest prawda. I tak sobie myślę, gdybym musiała wszystko teraz zostawić, czy byłabym gotowa na to? Wiem, że Bóg do tego by mnie uzdolnił, ale czy ja bym była gotowa oddać Mu wszystko? Chciałabym, aby tak było. Chciałabym, aby tak było. I mam nadzieję, że tak się kiedyś stanie. Kochani, przeczytam Wam jeszcze mój dzisiejszy wiersz. No i kończymy na dzisiaj. Zatytułowałam go Uwalniająca prawda. Prawda o moim pochodzeniu powoli rozbija mur, który od światła oddziela mnie. Rozrywa oplatające moje istnienie pęta. Rozpala pragnienie wolności w duszy mej. Wszak jestem dzieckiem króla. Mój ojciec nade wszystko kocha mnie. W jego dłoniach jestem bezpieczna. On swą troską otula mnie. Cóż zatem może mi uczynić człowiek? Cóż może zagrozić mi? W życiu i śmierci należę do tego, który był, jest i będzie po wieczności dni. Jego potęga przygarnia kruchość mą, Jego miłosierdzie podnosi z upadków, rozsiewa nadziei słodką woń. Jego miłość usuwa każdy grzech, Jego dobroć, zmiłowanie i ratunek śle.
Chcę, Panie, już tak do końca zaufać Ci. Proszę, wchłoń słabość moją, a swoją moc podaruj mi. Niech poznam, czym prawdziwa wolność jest. Niech będę zawsze gotowa, by zostawić stare, po to, by w nowe z Tobą wejść. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Niech ten dzień będzie dla Was błogosławiony. I pamiętajcie, nie poddawajcie się pod niewolę grzechu. Z Panem Bogiem. Pa!